Cześć, witam cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, gdzie się podzieli prawdziwi mężczyźni. Jeśli interesuje cię ten temat, zaczynajmy. Z pewnością jako widz tego kanału jesteś człowiekiem inteligentnym, spostrzegawczym i masz wysoką możliwość analizowania tego, co dzieje się w rzeczywistości. Zauważyłeś, że na Zachodzie promowana jest cały czas tak zwana ideologia poprawności politycznej, nazywana też woke e, i tak dalej, gdzie zamienia się pewne wzorce, gdzie krytykuje się mężczyzn za to, że są męski, krytykuje się ludzi, którzy działają normalnie, a promuje się wszelkiego rodzaju jakieś mniejszości i tak dalej, tego typu rzeczy. W filmach można to zobaczyć właśnie tą ideologię, jak cholera na Netflixie, kanałach Disney Plus i tak dalej, tego co się dzieje, czyli zamienia się jakieś tradycyjne wartości. Za moich czasów na przykład, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, to w filmach bardzo często był bohater akcji, czyli jakiś mężczyzna silny, Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone i tym podobni, którzy grali w filmach typu Predator, Rambo i tak dalej, gdzie jak dziecko oglądało taki film, no to miało jakiś tam wzorzec, żeby stać się właśnie silnym takim mężczyzną, a nie jakimś tam słabym płaczkiem. Teraz zamienia się to, i to nawet w tych samych filmach, które, które, czy tych samych aktorów, którzy byli, zamienia się właśnie na kobiety. Mężczyzn się pokazuje jako słabych, płaczących, takich czułych, ale w negatywnym, w negatywnym sensie. I co więcej, odbiera się w przeszłości te wszystkie męskie wzorce. Możesz to zobaczyć na przykład na filmie Dark Fate, Terminator, czyli ostatnia część Terminatora bodajże z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w którym całą historię Terminatora, coś co dla wielu, myślę, z was tak samo było filmem kultowym, po prostu wykasowano, że to się nie zdarzyło, zmieniła się przyszłość, przeszłość i już tego nie ma po prostu, a teraz kobiety ratują świat, a Arnold jest już starym dziadkiem, który nic nie potrafi. To samo w filmie Ghostbusters z dwa tysiące szesnastego roku, w którym również wzięto po prostu pierwszą część Łowców Duchów, wywalono wszystkich mężczyzn, wstawiono na ich miejsce yy, średnio atrakcyjne kobiety i po prostu skopiowano ten film, pokazując, że ta pierwsza część nigdy się nie zdarzyła. To samo Matrix, czwarta część, o której lepiej by było zapomnieć. Co znowu zrobiono? Dokładnie to samo. Czyli wywalono to, że Neo był jakimś bohaterem, który uratował świat. Nie, to się nie zdarzyło. Tak naprawdę nic nie uratował. Co więcej, teraz Trinity na przykład ma mega moce, a Neo jest takim, takim rozwalonym facetem, który w zasadzie nie wie, co ze sobą zrobić, nie? <laughs> Więc znowu zamiana po prostu, wykasowanie tego wszystkiego. Nie mówiąc już o Jamesie Bondzie, ostatniej części, gdzie nagle James Bond przez kilkadziesiąt lat postać kultowa zamienia się, że następnym agentem zero zero siedem będzie dosyć duża murzynka z krótkimi włosami, nie? No więc, więc to samo Gwiezdne Wojny na przykład. Część Last Jedi, gdzie znowu skopiowano historię, że jest Luke Skywalker i ma ojca yy, Darth Vadera, no to tutaj to, ta sama historia jest dokładnie, tylko znowu zamieniona na kobietę. Więc ja nie mam nic do kobiet oczywiście, jeśli chodzi o bohaterki filmów, bo kobiety fantastycznie grają. I to jest okej. W Obcym na przykład Sigourney Weaver, która grała Ellen Ripley, no zagrała fenomenalną rolę i to przez wszystkie części, przez wszystkie dekady. Milczenie owiec, fantastyczna Clarice na przykład. W Resident Evil też znowu fantastyczna bohaterka. Kto tam grał? Chyba Mila Czy jak ona się tam, nie, już nie pamiętam, jak ona się nazywała. W każdym razie są fantastyczne bohaterki. Natomiast chcę ci zwrócić uwagę na to, że właśnie w mediach po prostu jest to propagowane w ten sposób, żeby właśnie męskich bohaterów, którzy byli kultowi, całkowicie anulować, czyli wykasować ich w kolejnych częściach, na ich miejsce wsadzić kobietę, a jeszcze tych, tych męskich bohaterów ewentualnie pokazać jako po prostu słabe uszy, którzy tak naprawdę nigdzie nic nie osiągnęli. Czyli właśnie ta cała cancel culture, culture, czyli wykasowanie po prostu pewnych wzorców, które gdzieś tam ludzi wcześniej prowadziły do przodu. Co jest jeszcze, co się dzieje w społeczeństwie? No mamy oczywiście ogromny spadek testosteronu, który wpływa bezpośrednio na męskość każdego mężczyzny. Ocenia się, że w ciągu ostatnich, no nie ostatnich, bo tam badania były między rokiem dwa tysiące a dwa tysiące piętnasty, to średni poziom u mężczyzn spadł z sześćset pięć na czterysta pięćdziesiąt. A oceniają tak samo naukowcy, że sto lat temu to widełki były między osiemset a dwa tysiące. Teraz widełki są między dwieście pięćdziesiąt a osiemset pięćdziesiąt, czyli spadło no, o całą kategorię, całe widełki się przesunęły po prostu e, diametralnie. Z różnych powodów, styl życia, stres, jedzenie, pożywienie, różne, y, różne hormony, których dodaje się do mięsa, do zwierząt, te wszystkie chemikalia powodują po prostu to, że ten testosteron u mężczyzn niestety jest dużo niższy, co też bezpośrednio przekłada się no, na społeczeństwo i na to, jak ludzie w nim funkcjonują. Następna sprawa to jest brak zagrożeń. Znowu, że popatrzcie, my żyjemy w sielance, no tak naprawdę ostatnie trzy lata to zaczęli nam robić roller coaster całymi strandemiami, wojnami, tego typu rzeczami. Natomiast wcześniej to mieliśmy całkowitą sielankę. Ludzie stają się słabsi w łatwych czasach. Po prostu są nieprzystosowani do walki, co też naturalnie obniża po prostu tą męskość. Ona już jest niepotrzebna, no formalnie być może nie jest potrzebna, e, więc, więc mężczyźni stają się coraz słabsi, zamiast być mężczyzna silny, który pracował fizycznie, który codziennie miał szansę, żeby po prostu no, ruszać to swoje ciało, no to teraz siedzą przy komputerze. Co dalej się dzieje? Popatrzcie. Jest promocja ogromna rozwodów, promocja szybkich związków, szybkiego seksu. Dawniej jednak te wartości rodzinne były bardziej trwałe. Ja pamiętam jeszcze z pokolenia moich rodziców, dziadków, wujków, wszystkich i tak dalej, znajomych moich rodziców, praktycznie nikt się nigdy nie rozwodził. Ludzie pracowali nad związkiem, nawet jeśli przechodzili przez jakieś wyzwania, to chcieli pracować nad tym związkiem, akceptowali jakieś tam wady drugiej osoby. Teraz wszyscy chcą ideału po prostu, albo wręcz przestają szukać, no bo myślą, że i tak tego ideału nie uda im się znaleźć. Do czego to prowadzi? Prowadzi, że coraz mniejsza oczywiście jest populacja zachodniego człowieka, ale również prowadzi do tego właśnie te ciągłe rozstania, że wiele dzieci wychowuje się bez ojca. Przeważnie no, dziecko zostaje z matką. I teraz niestety brak wartości ojcowskich, jak badania pokazują, bardzo, bardzo utrudnia później człowiekowi życie.
Popatrz się. W Stanach Zjednoczonych ma, tam oni odnotowują ogromny wzrost przestępczości. Z każdego roku na rok po prostu te dane to są zatrważające. Zatrważające. Ale z czego to może wynikać? No na przykład z tego, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku trzy procent dzieci, uwaga, trzy procent dzieci żyło bez ojca. Teraz dwadzieścia pięć procent, czyli jedna czwarta całego społeczeństwa, a w Stanach wiadomo, wśród innych tam ludzi z innych narodowości, z innych ras, to aż nawet sześćdziesiąt procent. W rodzinach czarnoskórych to jest nawet sześćdziesiąt procent. W Polsce tak samo. Też około dwadzieścia pięć procent, około dwadzieścia pięć procent dzieci obecnie wychowuje się bez ojca. I badania pokazują, że niestety no bardzo negatywnie to wpływa, brak właśnie tych wartości ojcowskich, tej męskiej energii przy wychowaniu, że niestety bardzo negatywnie to się później odbija na życiu człowieka. Weź pod uwagę, że osiemdziesiąt pięć procent osób, które lądują w więzieniu, to są ludzie, którzy wychowywali się bez ojca. dziewięćdziesiąt procent dzieci, które, które uciekają na przykład z domu, wychowywały się bez ojca. Człowiek, który wychowuje się bez ojca, ma cztery razy większe ryzyko, że będzie, no, doskwierała mu bieda w życiu. Siedem razy większe ryzyko dziewczynki bez, wychowane bez ojca mają ciąży nastoletniej i dziesięć razy większe ryzyko stania się narkomanem, dziewięć razy większe ryzyko ucieczki ze, ze szkoły. Czyli widzisz, że to nie są jakieś różnice tam o trzy do pięć procent, tylko o całe rzędy wielkości. dziesięć razy, pięć razy większe. To są ogromne naprawdę różnice, co pokazuje, że no niestety posiadanie tego ojca w rodzinie wpływa bardzo, bardzo intensywnie na dzieci, na to, jak one się wychowują. Uczy, ojciec przekazuje tą pewność siebie, obniża agresję również, bo uczy to dziecko, jak radzić sobie z agresją, bo każdy tą agresję ma w sobie, tylko trzeba nauczyć się ją kontrolować. Nie? Więc wpływa bezpośrednio, i to też badania pokazują, na chemię w mózgu nawet, na inteligencję emocjonalną, pokazuje wzór zdrowej relacji między kobietą a mężczyzną, także no jest to bardzo ważne, bardzo ważna rzecz. I popatrzcie, można by tutaj sięgnąć na przykład do drugiej wojny światowej. Tam też wiele dzieci, czy w ogóle podczas wojen, no wiele dzieci traci, traci ojców, to przeważnie mężczyźni giną na wojnie. Ale zupełnie inaczej wygląda sytuacja, kiedy ojciec od dziecka odszedł, zostawił rodzinę i dziecko później nosi na swoich barkach cały czas tą... Yy, no, to bierzmo tego, że być może to, to jest jego wina, czy coś takiego, albo widzi ojca jako po prostu tchórza, który nie potrafił zająć się rodziną, a kiedy ojciec na przykład zginął na wojnie i wtedy staje się pewnego rodzaju bohaterem dla dziecka, wzorem do naśladowania. Czyli z jednej strony ojciec, który zostawił to dziecko, no dziecko nie rozumie jeszcze pewnych rzeczy, więc no albo traktuje tego ojca jako wielkiego przegranego, albo bierze na swoje barki to, że to jest jego wina. Ojciec, który na przykład zginął właśnie na wojnie, no to był pewnym bohaterem. Więc znowu to pokazuje później, no bardzo, bardzo solidnie wpływa na autorytety.
Kolejny aspekt to jest wychowanie. Popatrzcie, że w dzisiejszych czasach no, <laughs> jest promowane bezstresowe wychowanie. No i niestety ja nie jestem za tym, żeby bić dzieci czy coś takiego, ale nie wolno dziecku pozwalać na wszystko. Niestety brak dyscypliny, pozwalanie na wszystko później prowadzi, że człowiek nie potrafi odnaleźć się w społeczeństwie, że człowiek nie potrafi zaakceptować pewnych granic, nie potrafi wyrobić w sobie dyscypliny, że na przykład, żeby być bogatym, to trzeba na to zapracować, prawda? Siedzenie ciągłe przed komputerem dzieci, przed tabletem, przed ekranem, chłonięcie setek informacji na sekundę również nie wpływa pozytywnie na nasze życie. No i właśnie sprawia, że coraz bardziej ludzie mają problem z interakcjami międzyludzkimi, mężczyźni z problemy mają w kontaktach z kobietami, bo coraz więcej zamiast przebywać wśród ludzi prawdziwych, przebywają w internecie, nie mają ruchu, więc ich organizm jest w coraz gorszym, w coraz gorszym stanie, nie mają konfliktów realnych, tylko jakieś no, konflikty dziwne internetowe, ale nie mają tych realnych konfliktów, podczas których już od małego mogliby się uczyć właśnie, jak radzić sobie w sytuacji konfliktowej, jak negocjować z innymi ludźmi, jak, w jaki sposób odnaleźć się, kiedy ktoś ma do ciebie pretensje. To są skille, które po prostu później w, życiu, w życiu bardzo mocno wpływają na to, jak my się zachowujemy i jak sobie radzimy, nie? Popatrzcie, że Ta poprawność właśnie, poprawność polityczna sprawia teraz, że ludzie nie mogą wyrażać jasno swoich emocji. Nie mogą, yy, mają żyć w ciągłym lęku, bo u nas w Polsce to jest jeszcze dopiero wprowadzane, to jest dopiero coś, co się pojawia, między innymi przez media, przez filmy, przez, przez internet. Ale na przykład w Stanach Zjednoczonych to już ludzie no, żyją w ciągłym jakimś wstydzie, w ciągłym lęku, żeby nie urazić uczuć innego człowieka, prawda? Ogromna cenzura, ataki, wprowadzanie zakazanych słów, których już nie wolno używać. No, moglibyśmy to znać z książek Orwella, czy z różnych manifestów komunistycznych, czy filmach właśnie o totalitaryzmach, ale widzimy to, że dzieje się to w tak zwanych demokracjach, prawda? Więc wmawia się, i to zwłaszcza właśnie w świecie zachodnim już teraz, jakbyś w Stanach to zobaczył, ja czasem wchodzę i się dziwię, że ci ludzie są na serio, że jakaś pani polityk amerykańska, czy pani jakaś tam congresswoman i tak dalej, tego typu rzeczy, i ona takie po prostu bzdury gada jakieś i w dodatku ciśnie na, na takiej zasadzie, że biały mężczyzna, który jest normalnej orientacji, no to, to już w ogóle on się powinien schować pod ziemię i wstydzić się tego, że się urodził w ogóle taki, <laughs> więc, więc to już jest jakieś, no, jakiś dramat. I popatrzcie teraz, te rzeczy można nadrobić. Te rzeczy można nadrobić, tylko człowiek musi mieć pewną świadomość, musi mieć wiedzę, musi mieć pewne wzorce, musi mieć pewne podstawy, fundamenty i naukowe, i praktyczne, żeby wiedzieć, w którym kierunku podążać. I dlatego ja w najbliższą niedzielę poprowadzę dla was wszystkich, i dla mężczyzn, i dla wspaniałych kobiet, poprowadzę szkolenie o tym, jak zbudować pewność siebie, jak nauczyć się asertywności, jak, się, jak stać się człowiekiem, który ma większe poczucie własnej wartości i nie będzie szedł przez życie w poczuciu wstydu za to, że się urodził, czy, że, czy za to, jak to jego życie wyglądało, tylko stanie się człowiekiem, który jest dumny z siebie i potrafi w życiu osiągać to, co zechce. Chcesz się stać takim człowiekiem? Czy chcesz się stać takim człowiekiem? Jeśli tak, to koniecznie ustaw sobie od razu teraz alarm w telefonie.
Tak żebyś nie zapomniał. Tak żebyś nie zapomniał. Druga sprawa to jest to, żebyś od razu się zapisał na to szkolenie. Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez webinar to jest fantastyczna sprawa, bo zupełnie za darmo dostaniesz bardzo cenną wiedzę. Ale oprócz tego mam jeszcze dla Ciebie drugą propozycję, ponieważ właśnie uruchomiliśmy wielką promocję wiosenną i w tym tygodniu mam fantastyczny pakiet dla Ciebie, a jest to pakiet, w którym masz trzy szkolenia w cenie jednego. Szkolenie całe o pewności siebie, mistrz pewności siebie, wiele godzin, które przygotowaliśmy z Janem Gajosem, które pozwalają Ci na podróż w głąb siebie, odnalezienie właśnie tych elementów, które Twoją pewność siebie wyniszczyły i w jaki sposób zacząć być wreszcie człowiekiem takim, którym chcesz się stać. Do tego drugie szkolenie, mistrz komunikacji. Szkolenie, na którym ja uczę Cię przez wiele godzin z dziennikami, z konkretnymi zadaniami, ćwiczeniami, jak przemawiać do ludzi, jak się komunikować z ludźmi. Fantastyczne szkolenie znowu. I trzecie szkolenie Akademia Perfect Dating, czyli dziewięćdziesięciodniowe potężne szkolenie właśnie tego, jak odnaleźć się w związkach. Czyli trzy szkolenia masz tutaj za dziewięćset siedemdziesiąt złotych. Wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez wiosna i w tym tygodniu tylko możesz, albo jak się skończą wszystkie sztuki promocyjne, to możesz właśnie tak tanio zdobyć sobie ten pakiet trzech szkoleń. Także skorzystaj, jeśli chcesz kompleksowo popracować nad sobą i mieć konkretną wiedzę, która przyniesie Ci rezultaty, no to proszę bardzo, skorzystaj. A my lecimy dalej z dzisiejszym filmem. Jak powinien zatem zachowywać się prawdziwy mężczyzna? Bo ja myślę, ja chcę być takim człowiekiem, który dalej te klasyczne, tradycyjne wartości ludziom przekazuje w, w pośród tego całego dziadostwa, które gdzieś tam się przez internet i przez media przewija. No to właśnie jak powinien się zachować prawdziwy, prawdziwy mężczyzna? Popatrz, na przykład jeśli prawdziwy mężczyzna ma problemy w pracy czy w biznesie, w swojej firmie, to nie powinien reagować agresją, płaczem, jakimiś rozwydrzonymi emocjami jak małe dziecko. Nie powinien robić z siebie ofiary również, tylko powinien po prostu wziąć się do roboty i zacząć szukać konkretnych rozwiązań. Kiedy żona ma trudne dni, a przecież raz w miesiącu kobiety przeważnie miewają takie trudne dni, kiedy strzela jakieś fochy, czy zachowuje się pasywnie, agresywnie, to zamiast kłócić się z nią, zamiast jej wypominać wszystko z ostatnich dziesięciu lat waszego związku, to prawdziwy mężczyzna powinien wtedy wziąć tą kobietę, przytulić, zrozumieć, że być może hormony coś tam nie tak, że być może e, warto być dla niej teraz wyrozumiałym e, i powiedzieć, że wszystko będzie dobrze. Malutki syn, kiedy cię denerwuje na przykład, nie słucha, robi na złość, to zamiast wyżywać się na nim, krzyczeć, frustrować się, bić, okazywać swoją własną przecież słabość, bo bicie drugiego człowieka to jest twoja słabość. Frustracja, czy właśnie krzyk, czy niepanowanie nad swoimi emocjami to jest słabość. I wtedy przekazujesz tą słabość na swoje dziecko. Zamiast to robić, możesz asertywnie upomnieć tego syna, postawić go do kąta, niech sobie policzy do dziesięciu czy do pięćdziesięciu i spokojnie wtedy dopiero wyjdzie, jak się uspokoi i wtedy może normalnie funkcjonować razem z wami. Kolejna sprawa to jest to, żebyś umiał Prze- odkładać na przykład jakieś chwilowe przyjemności na rzecz długoterminowych twoich sukcesów, długoterminowej wygranej. Czyli popatrz, jeśli masz ważny egzamin przed sobą, to dzień wcześniej nie idziesz chlać z kumplami na akademik. Jeśli masz ważną rozmowę o pracę, no to dzień wcześniej nie oglądasz seriali do pierwszej w nocy, żeby później z podkrążonymi oczami i z niejasnym umysłem iść właśnie na taką rozmowę. Czyli trzeba nauczyć się, jak stawiać sobie właśnie priorytety. Kolejna sprawa to jest to, że y, powinieneś być agresywny, ale w, w osiąganiu swoich celów. Przejść przez życie agresywnie, ale w pozytywny sposób. Bo twoja agresja, ten testosteron, który jest w mężczyznach, w kobietach zresztą też. Kobiety też mają tylko mniejszą ilość. Natomiast ta agresja jest człowiekowi potrzebna. Ona właśnie sprawia, że my jesteśmy w stanie nie tylko walczyć, kiedy przyjdzie na to czas, ale jesteśmy w stanie walczyć o swoje. Walczyć o swoje, konkurować z innymi ludźmi, bo przecież świat jest miejscem konkurencyjnym. Więc, ale z drugiej strony ta agresja nie powinna krzywdzić innych ludzi, rozumiesz? Nie powinna krzywdzić, nie powinna atakować innych ludzi. Jak budujesz karierę, to agresja powinna być właśnie tym, co cię do przodu pcha, że, że uczysz się, że ciężko pracujesz, pla- planujesz, wykonujesz swój plan, potrafisz postawić sobie priorytety, ale nie tym, że obgadujesz innych do szefa, że stawiasz innym, podkładasz im nogę, czy, czy sprawiasz, że innym ludziom jest gorzej. Człowiek, który jest naprawdę silny, będzie tych innych słabszych ciągnąć do góry. Będzie ignorować tych, którzy mu tam rzucają kłody pod nogi, a sam po prostu będzie cisnąć do przodu. Kolejna sprawa, to jest znowu, jeśli ponosisz jakieś porażki, to nie powinieneś w tym momencie użalać się nad sobą, myśleć sobie, dlaczego ja, dlaczego mi się to przydarzyło, ja jestem do kitu, to, to, to do niczego nie prowadzi. Obwinianie innych znowu w takim przypadku, że to przez polityków, to przez moich rodziców, czy, czy przez niego, to znowu do niczego nie prowadzi. Każda porażka powinna być dla ciebie elementem, z którego wyciągniesz wnioski, wyciągniesz wnioski, zbudujesz konkretny plan, jak teraz sobie z tym poradzić i próbujesz jeszcze raz z nowym podejściem, z nowym planem. I robisz tak w kółko, aż w końcu się uda. Znowu, zdobycie kobiety powinno być dzięki temu, że jesteś fajnym człowiekiem, że masz poczucie humoru, że masz pewność siebie, że zapewniasz jej poczucie bezpieczeństwa, ale z drugiej strony też jakiś dreszczyk emocji, a nie to, że robisz z siebie ofiarę na przykład. Bardzo często mężczyźni próbują zdobyć kobietę, że robią z siebie ofiarę. No niestety tak jest to promowane w firmach, więc skąd dziecko, dziecko ma czerpać wzorce, prawda? Facet ma jakiś wypadek, no i dlatego, że on miał ten wypadek, kobiecie się robi żal i ona później do niego wraca albo chce się z nim umówić. No niestety w prawdziwym życiu to tak nie wygląda, to tak nie działa. <laughs> Kolejna sprawa to jest znowu to, że jeśli na przykład przeczytasz jakąś dobrą książkę, która zmienia twoje życie. Ja tego pamiętam, uczyłem kursantów od dawien dawna, że, bo pytali często, jak uczyłem ich relacji damsko-męskich, to był temat dla wielu osób wstydliwy. No ale dlaczego ma być wstydliwy?
Że uczysz się czegoś, co jest ważne w twoim życiu, to jest wstyd? Absolutnie nie. Wstydzić to się może facet, który nie potrafi w ogóle rozmawiać z kobietami i nie chce się tego uczyć. A ty jak masz na przykład moją księgę związków, podrywu i seksu dla mężczyzn, zresztą dla kobiet też napisałem taką książkę, to powinieneś ją położyć na półce, na samym środku półki, że jak dziewczyna przyjdzie i zobaczy, to masz ciekawy temat do rozmowy, a zresztą jak ty będziesz do tego podchodzić, no świetna książka, nauczyłem się wiele na temat związków, to kobieta będzie to podziwiać wręcz. Nie będzie to powód wtedy do wstydu. Do wstydu będzie powód, jak ją schowasz pod łóżkiem i ona kiedyś znajdzie, a ty się będziesz wstydzić i czerwienić, bo się uczyłeś o związkach. Ale jeśli ty podejdziesz do tego, że się uczysz, jesteś z tego dumny, to kobieta też w ten sposób będzie na to patrzeć. Kolejna sprawa, podejście do słabości. Twoje słabości, okej, jakieś na pewno istnieją i trzeba sobie z nimi radzić, czasem prosić ludzi o pomoc, kiedy tej, tej, tej pomocy potrzebujesz, nawet jak twoja kobieta ma ci pomóc, to jak najbardziej. Porozmawiać szczerze i wtedy pokazujesz faktycznie, że jesteś człowiekiem z krwi i kości, a nie kimś, kto zakopuje problemy pod dywan. Znowu kolejna sprawa, jeśli chcesz zyskać szacunek innych ludzi, to nie przez to, że będziesz się im podlizywać, będziesz się do nich przymilać, udawać, że ich lubisz albo że lubisz to, co oni lubią, że będziesz prawić fałszywe komplementy, że będziesz spędzać czas z kimś, kogo w ogóle nie lubisz, ale tylko dlatego, że on jest popularny. Nie, masz dzięki temu, że zbudujesz ciekawą osobowość, dzięki temu tym, co robisz, jakie masz pasje, że się rozwijasz, dążysz do celu, że jesteś dobrym człowiekiem, który dobrze traktuje innych ludzi, że jesteś punktualny, że jesteś, dotrzymujesz słowa, że jesteś człowiekiem, na którego można, można liczyć, to są cechy, które faktycznie pozwolą ci zbudować zdrowe relacje i zdrową, zdrową właśnie pewność siebie, ale tak samo też zdrową, zdrowe poczucie własnej wartości. I tu znowu chcę ci przypomnieć, że daję ci teraz dwa narzędzia ogólnie. Pierwsze, szkolenie zupełnie za darmo w niedzielę o godzinie dziesiątej, więc koniecznie, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to się na nie zapisz. Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez webinar. Ustaw sobie dzwonek w telefonie, żeby nie zapomnieć. Naprawdę będzie mega wiedza i mega energia, ale oprócz tego masz w promocji teraz trzy szkolenia dotyczące właśnie pewności siebie, budowania silnego charakteru w cenie jednego, więc korzystaj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. I teraz popatrz, co ty możesz z tym zrobić? Co możesz zrobić, żeby zacząć budować ten silniejszy charakter, żeby pracować nad swoją męskością? Przede wszystkim znajdź swoje powołanie. Znajdź swoje powołanie. To ma być coś, co sprawi, że twoje życie ma sens. Coś, co sprawi, że będziesz czuć w środku to poczucie odpowiedzialności. Jakiś obowiązek troszczenia się o innych ludzi. Może to będzie utrzymanie twojej rodziny, wzięcie odpowiedzialności za swoją rodzinę. Że ty jesteś głową tej rodziny. Ty bierzesz odpowiedzialność, nie chowasz się, nie zwalasz na innych, tylko ty bierzesz odpowiedzialność. To jest bardzo silna rzecz. Silna rzecz, która sprawi dodatkowo, że ty będziesz lepiej postrzegany przez innych ludzi, ale sam też będziesz lepiej się czuć ze sobą. Kolejna rzecz to jest trening samodyscypliny. Właśnie tego, że jeśli sobie coś postanowisz, to podążasz tą ścieżką, ustawisz sobie cel, to ten cel realizujesz. Dotrzymujesz własnych postanowień, dotrzymujesz obietnic wobec innych ludzi, trzymasz zaplanowaną strukturę dnia.
Eliminujesz jakieś spóźnienia, eliminujesz zapominanie o pewnych rzeczach, umiesz zarządzać swoim czasem. Tego was uczymy przecież w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni. Jeszcze nie spróbowałeś? Nie spróbowałeś wyzwania dziewięćdziesiąt dni? Wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l, załóż sobie konto, za darmo otrzymasz od razu trzy dni programu. Zrób te trzy dni i zobaczysz, co się stanie. Zobaczysz, co się stanie, gwarantuję ci, że będziesz chciał więcej. I dzięki temu zmienisz swoje życie. Tak samo chcę ci przypomnieć, że w tym roku organizujemy największe wydarzenie, największe szkolenie, jakiekolwiek w Polsce się odbyło. Wielka Szkoła Wygranych dwa tysiące dwadzieścia trzy, dwa dni w Tauron Arena w Krakowie. Jeśli jeszcze nie masz biletu, oj kolego czy koleżanko, to będziesz mocno żałować. Mocno żałować, będzie to takie wydarzenie, którego jeszcze świat nie widział. Więc skorzystaj, a my lecimy dalej. Popatrz się, stawiaj przed sobą trudne wyzwania, które będą cię hartować, które sprawiają, że wychodzisz poza swoją strefę komfortu, że uczysz się czegoś nowego, że, przy, że hartujesz swoją duszę i ciało, że jesteś stanie, w stanie po przejściu tych wyzwań stawiać czoła większej ilości przeciwności losu. Wtedy stajesz się silniejszym człowiekiem, człowiekiem, który sam siebie bardziej szanuje. Kolejna sprawa to jest to, żebyś odkrył właśnie swoją ciemną stronę. O tym już dzisiaj powiedziałem w, w kontekście agresji. Każdy z nas ma tą niebezpieczną stronę. Żeby twoja siła faktycznie była czymś, czego jesteś świadom, co w odpowiednich przypadkach jesteś w stanie zastosować, ale będzie przez ciebie kontrolowana. Będzie to siła, która wynika z miłości. Z miłości, a nie z agresji. Popatrzcie, to ma być tak, że żołnierz, który broni na przykład kraju, żeby ochronić swoją rodzinę, a nie jakiś oprych, który atakuje kogoś, żeby mu ukraść pieniądze, prawda? Widzisz różnicę między siłą? Że jedna siła jest szlachetna, jedna siła jest jak najbardziej do potępienia. Popatrzcie, bycie słabym czy bezbronnym, to co jest promowane teraz na Zachodzie, to nie jest powód do dumy. Bycie tym, który idzie po trupach do celu, również nie jest powodem do dumy. Ale bycie tym człowiekiem, który ma siłę, zdaje sobie z niej sprawę, ale wykorzystuje ją, żeby dążyć do celu, żeby uczynić swoje życie, życie innych ludzi, świat mi lepszym miejscem, o, to wtedy jest powód do dumy. I na koniec popatrz się, zmiana, zmiana te, tej twojej postawy z ofiary na postawę siły, brak użalania się nad sobą, na początku może sprawić, że poczujesz pewien dyskomfort w życiu, nie? No bo nagle ogromna odpowiedzialność na tobie spada, już nie możesz obwiniać innych ludzi, już nie możesz użalać się nad sobą, już nie możesz winić całego losu za to, jak wygląda twoje życie, ale daje ci to wtedy punkt wyjścia do tego, żeby działać, żeby coś zmienić, żeby być człowiekiem proaktywnym, bo skoro od ciebie te rzeczy zależą, to znaczy, że masz na nie wpływ i tak faktycznie jest. Także życzę ci, drogi widzu tutaj, żebyś stał się silnym mężczyzną, który będzie męski. Wam, drogie panie, również życzę tego, żebyście wspaniale radziły sobie w życiu i trafiały na właśnie takich partnerów, których dzisiaj tutaj, no, w pewnym kontekście wam przedstawiłem, co należy robić i czego nie należy robić. No, także jeśli film ci się spodobał, wrzuć łapę w górę, podeślij go swoim znajomym, udostępnij go dalej. No i subskrybuj kanał, zaznacz sobie powiadomienia, jeśli jeszcze tego nie robisz, żeby ci nie uciekały tak ważne filmy jak dzisiejszy. Do zobaczenia, trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień, cześć!